Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam na jeden z pierwszych filmów prezentujący nową edycję Krajowych Dni Pól. Dzisiaj dokonamy po raz pierwszy lustracji ozimin, plantacji roślin zlokalizowanych w Minikowie, na polach w Minikowie. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować rzepak ozimy oraz zboża ozime. O jedną trzecią mamy powiększoną kolekcję w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego. Serdecznie zapraszam do obejrzenia pierwszej lustracji ozimin.
Dzień dobry. <clears throat> Mamy połowę grudnia, czternasty, czternasty grudzień. Jesteśmy na polach doświadczalnych Rolniczego Zakładu Doświadczalnego w Minikowie, należącego do Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w Bydgoszczy. Szanowni Państwo, jesteśmy tu w tym czasie, żeby przyjrzeć się, jak wyglądają oziminy tuż przed rozpoczęciem okresu spoczynku zimowego. Dla ozimin są dwa elementy decydujące o stanie przezimowania. Pierwszy, niezależny od producenta, mianowicie jaki będzie przebieg pogody. Na to większego wpływu niestety nie mamy. Drugi natomiast element, w dużym stopniu zależny od wiedzy, pracy rolnika, umiejętności, doświadczenia, to przede wszystkim stan roślin, jaki w efekcie zastosowanej agrotechniki jest w chwili obecnej. Proszę Państwa, podstawowe oziminy: rzepak, zboża ozime. Najlepsze warunki zimowania dla rzepaku gatunek ten uzyskuje wtedy, gdy zaczyna okres spoczynku jesienno-zimowego w fazie rozety. W tej rozecie powinno znajdować się od ośmiu do dwunastu liści. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że w dużej mierze ilość liści w rozecie jest skorelowana z późniejszą ilością rozgałęzień, którą ten rzepak wytworzy. Przy sześciu, dziesięciu liściach należy się spodziewać, że w okresie wiosennym, po ruszeniu wegetacji, ilość rozgałęzień będzie kształtowała się na poziomie cztery do ośmiu. Drugi, drugi z elementów to grubość szyjki korzeniowej. Proszę Państwa, tu można określić na, na oko tak pobieżnie, że grubość tej szyjki waha się w okolicach dziesięciu milimetrów. Takie optimum, które zakłada się teoretycznie, to jest co najmniej piętnaście milimetrów. Długość wytworzonego w okresie jesiennym przez rzepak korzenia palowego około dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Dobrze, jeżeli ma, jest zaopatrzony w liczne boczne włośniki, co tutaj widzimy.
Grubość szyjki korzeniowej, głębokość korzenia wytworzonego w okresie przed spoczynkiem jesienno-zimowym decydują później o szybkości ruszenia wiosennej wegetacji. I ostatnia ważna sprawa w przypadku rzepaku, proszę Państwa, wysokość umieszczenia stożka wzrostu. On powinien znajdować się tuż nad powierzchnią gleby, aby był chroniony przed działaniem mrozu i wysmalających wiatrów, zwłaszcza przy braku okrywy śnieżnej. Zboża ozime, drodzy Państwo. W przypadku zbóż ozimych najbardziej optymalną fazą do prawidłowego przezimowania, do dobrego przezimowania zbóż jest faza krzewienia. Oczywiście różne gatunki tę fazę są w stanie uzyskać bądź nie. Żyto, jęczmień ozimy, większość odmian pszenżyta ozimego spokojnie wysiewane w optymalnych terminach siewu tę fazę krzewienia osiągają. Nieco inaczej wygląda kwestia w przypadku pszenic. Pszenice wysiewane stosunkowo wcześnie, taka tendencja w ostatnich latach ma miejsce, również są w stanie dojść do fazy krzewienia w momencie yy, kończenia wegetacji jesienią. Gorzej natomiast wygląda sytuacja w przypadku późno sianych pszenic. Coraz częściej wysiewamy pszenicę ozimę bowiem po burakach, które późno schodzą z pola, czy po kukurydzy uprawianej na yy, ziarno. W związku z tym nie zawsze ta pszenica dojdzie do fazy krzewienia. Często zimuje w fazie trzeciego liścia, a nierzadko w fazie szpilkowania czy yy, dwóch liści. Dlaczego, yy, dlaczego najlepiej zboża ozime zimują w fazie krzewienia? Ano dlatego, że w tym momencie wykształcają już węzły krzewienia, w których nagromadzają się składniki pokarmowe, z których mogą korzystać wczesną wiosną przy ruszeniu wegetacji. W fazie trzeciego liścia, drugiego, trzeciego liścia kończy się możliwość czerpania, korzystania ze składników pokarmowych znajdujących się w ziarniaku. Stąd też ta faza trzeciego liścia jest fazą stosunkowo najbardziej newralgiczną na zimowanie. W praktyce, proszę Państwa, okazuje się, że zdecydowanie lepiej na przykład zimuje pszenica w fazie szpilkowania czy jednego, dwóch liści, gdzie wiosną jeszcze może skorzystać z zasobów składników pokarmowych znajdujących się w ziarniaku. Proszę Państwa, niezależnie czy mamy do czynienia z ozimą formą rzepaku, czy z oziminami zbóż, tak jak powiedziałem na początku, o wszystkim decyduje przebieg pogody. Zbyt gwałtowne, zbyt szybkie rozhartowanie w środku okresu zimowego, to znaczy kilkudniowy, kilkunastodniowy okres wysokich temperatur, bardzo szybko powoduje bardzo szybkie ruszenie wegetacji u roślin. Zaczynają, to się mówi w, <laughs> kolokwialnie, zaczynają ruszać soki w roślinach. I proszę Państwa, po tych kilku dniach ciepła, na przykład na przełomie stycznia czy lutego, czy w połowie lutego, przychodzą bardzo siarczyste mrozy. Najczęściej yy, bez opadów śniegu. Przy okazji pojawiają się wysmalające yy, wiatry. I to jest największe niebezpieczeństwo dla zimowania, nawet Optymalnie wyglądających teraz pod koniec roku roślin.
Dzień dobry, nazywam się Lamparski Robert, Uniwersytet Technologiczno-Przyrodniczy, zajmuję się szkodnikami roślin uprawnych. Jesteśmy na terenie Rolniczych Zakładów Doświadczalnych w Minikowie. Chciałbym omówić kilka przykładów uszkodzeń, które można znaleźć o tej porze na polach tutaj w, na terenie gospodarstwa. Jest to pora dosyć, dosyć późna, mamy połowę grudnia, także wszelkie, wszelkie zabiegi już nie są rekomendowane, czyli nie ustalamy obecnie progów ekonomicznej szkodliwości. Co najwyżej możemy lustrować pola i na polach można znaleźć różnego rodzaju uszkodzenia, które mogą mniej lub bardziej wpłynąć na przezimowanie, przezimowanie roślin, szczególnie rzepaku. Znalazłem, chodząc tutaj przed chwilą, uszkodzenia powstałe w wyniku żerowania larw śmietki, czyli na szyjce korzeniowej wyraźne uszkodzenia, które w okresach takich cieplejszych mogą, mogą powodować nawet wypady roślin. Znalazłem także uszkodzenia przez larwy tantnisia krzyżowiaczka, tak, czyli zeskrobywanie liści od dolnej strony na liściach. Z drugiej strony, jeżeli to są takie już w miarę e, późne objawy, czyli można znaleźć też uszkodzenia przez e, dorosłe pchełki, e, tak, czyli otwory e, przez chrząszcze wykonywane. E, niektóre liście posiadają e, wewnątrz otwory, korytarze, w których znajdują się larwy, e, pchełki, bo to one drążą w tych nerwach głównych i ogonkach liściowych. Czasami również można spotkać uszkodzenia blaszek liściowych, czyli gołożery. Tutaj ustalenie dokładnie, co to może być, jest trudne, ponieważ mogą być to różne gąsienice, typu gąsienice rolnic, typu może być to gnatarz rzepakowy, błonkówka, tak, bo bez, bez konkretnych, że tak powiem, sprawców trudno jest ocenić. O tej porze można znaleźć na korzeniach chociażby uszkodzenia przez chowacza galasówka, można także znaleźć uszkodzenia przez pędraki, muchy z rodziny leniowatych oraz kilka innych gatunków, które poważnie wpływają na, na przezimowanie.
Dzień dobry, witam Państwa. Moje nazwisko Roman Rolbiecki. Jestem z Wydziału Rolnictwa i Biotechnologii U T P. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat warunków wilgotnościowych, które tutaj na polu w Minikowie panują. Trzeba powiedzieć, że te warunki, które mamy na dzień dzisiejszy, one są efektem gospodarki opadowo-termicznej i warunków opadowo-termicznych, które wystąpiły w sezonie wegetacyjnym. Praktycznie od czerwca do października, do końca października mieliśmy opady atmosferyczne powyżej średnich z wielolecia. W czerwcu Było ponad dziewięćdziesiąt, lipiec sto trzydzieści, sierpień siedemdziesiąt dwa, wrzesień osiemdziesiąt, październik powyżej osiemdziesięciu. Jeżeli chodzi o temperatury, no to temperatury wahały się gdzieś w obrębie średniej z wielolecia, czyli one tutaj dużo nie odbiegały. I efektem tego jest to, że aktualne warunki wilgotnościowe w glebie, możemy powiedzieć, że to jest pełne P P W. W niektórych miejscach mamy maksymalna, maksymalną nawet pojemność wodną. Widzimy jakieś, gdybyśmy tutaj przeszli się po polu, zobaczylibyście Państwo, że w pewnych obniżeniach nawet terenowych mamy stojącą, stojącą wodę. Także na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o same warunki wilgotnościowe na polu, e, są, można powiedzieć, optymalne. No, miejmy nadzieję, że kolejne miesiące już zimowe przyniosą nam opady atmosferyczne, niekoniecznie sam deszcz, ale no, będziemy mieli opad śniegu.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Grzegorz Lemańczyk, jestem pracownikiem Katedry Biologii i Ochrony Roślin U T P w Bydgoszczy. W tej chwili jesteśmy w Minikowie, mamy połowę grudnia, jest stosunkowo ciepło. Właściwie jest to taka dosyć typowa pogoda dla tej jesieni. Oczywiście były troszeczkę przy, niedawno przymrozki, także one przyhamowały rozwój roślin, jak i też chorób roślin. Ta pogoda oczywiście miała istotny wpływ na rozwój chorób, zwłaszcza chorób infekcyjnych powodowanych przez patogeny. Oczywiście to nasilenie chorób zależy w dużym stopniu od tego, jakie były przedplony, ale też od terminu siewu. Jeśli chodzi o wczesne zasiewy zbóż, to tutaj możemy obserwować stosunkowo du- dużo objawów chorobowych. Mamy między innymi właśnie na pszenicy sporo jest septo-, septoriozy paskowanej, ale jak widzimy też od razu mamy też objawy rdzy brunatnej. Także te choroby dosyć intensywnie się rozwijają. Też możemy znaleźć objawy mączniaka prawdziwego zbóż i traw. Tutaj mamy dosyć młode, młodą grzybnię, także nadal jeszcze widać, że się choroba rozwija, ale też sporo, sporo właśnie takiej grzybni już jest szarawej, co świadczy, że ten rozwój był dosyć szybko rozpoczęty choroby i już właściwie kończy. Oczywiście to może prowadzić do zamierania, zamierania liści.
Oczywiście tutaj też mamy, możemy zaobserwować zgorzele siewek, czyli głównie właśnie obserwujemy je na ziarnie niezaprawionym, ale też i w przypadku ziarna zaprawionego. No i trzeba przyznać, że na pszenicach uprawianych po sobie sporo obserwujemy zgorzeli podstaw źdźbła, czyli czernienia korzeni powodowanego przez Gaeumannomyces graminis. W niektórych miejscach możemy zaobserwować już wyraźne objawy ostrej plamistości oczkowej. To świadczy, że tutaj jednak są dobre warunki ro- dla rozwoju tej choroby. Tutaj mamy kilka roślin rzepaku ozimego i właściwie no, co możemy zaobserwować, że na tych liściach obserwuje się sporo objawów suchej zgnilizny kapustnych, czyli tutaj te takie nekrozy, często właśnie, w których występują no, dziury i hard, bardzo specyficzne piknidia, to właśnie sucha zgnilizna kapustnych. Także widzimy, że są pojedyncze zmiany, albo też i tutaj mamy ich znacznie więcej. Takie liście mogą już stopniowo właśnie e, zamierać, jednak to zamieranie jest bardziej tutaj spowodowane brakiem innych składników. Także ta choroba dobrze się rozwija. Oczywiście możemy jeszcze znaleźć objawy alternariozy, jednak tutaj jest ich mniej, są one pojedynczo. Śladowe ilości też występują mączniaka rzekomego. No i też niektóre objawy mogą wskazywać na występowanie cylindrosporiozy. Także no, ten stan fitosanitarny rzepaku no, jest tutaj taki, powiedzmy, że tutaj z dużym nasileniem suchej zgnilizny kapusty. To, to na razie tyle. Zobaczymy, jak sytuacja rozwinie się na wiosnę.
Dziękujemy za obejrzenie filmiku i zapraszamy na kolejne wejście.